Co z premią na rozpoczęcie pozarolniczej działalności gospodarczej w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Ja jestem Janek, zawodowo zajmuję się zdobywaniem dotacji na start i rozwój działalności gospodarczych, więc jeżeli chcesz być na bieżąco o wszystkich środkach, które pomogą spełnić Twoje biznesowe marzenie, zaobserwuj. Premia z ARiMR na rozpoczęcie działalności gospodarczej dla rolników. Program bardzo popularny w poprzednich latach, ale, ale się skończył i już więcej nie wróci. Ostatni nabór był w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Można było dostać sto pięćdziesiąt, dwieście lub dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych na rozpoczęcie działalności z obowiązkiem przejścia na ZUS i oczywiście kwota dotacji zależała od liczby miejsc pracy, które się stwarzało. Natomiast to dofinansowanie już wyszło z ARiMR-u, ale zostało w pewien sposób przeniesione do dotacji z lokalnych grup działania. Tak więc, jeżeli mieszkasz w miejscowości do dwudziestu tysięcy mieszkańców i masz tam meldunek od co najmniej dwunastu miesięcy, to bez względu czy jesteś na, ubezpieczony na ZUS czy na KRUS, masz prawo ubiegać się o to dofinansowanie. Plus jest taki, że w przeciwieństwie do poprzedniego programu, tego innego z ARiMR, możesz pozostać na podwójnym KRUS. Kwota maksymalnie to sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, minimalnie pięćdziesiąt. I co do zasady, ty jako wnioskodawca będziesz decydował, o jaką kwotę będziesz się ubiegał, ale może tak być, że lokalne grupy działania wprowadzą trochę niższy niż ten maksymalny limit stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Nie dzieje się to często, ale czasami się zdarza. Jakie są jeszcze inne różnice względem poprzednich naborów z ARiMR na premię? Przede wszystkim to, że jest to refundacja, czyli teoretycznie nie dostajesz nic z góry po podpisaniu umowy, ale w momencie wnioskowania masz prawo zaznaczyć, że chcesz zaliczkę do pięćdziesięciu procent kwoty, o którą będziesz się ubiegał, więc dostaniesz ją po podpisaniu umowy. Wymagany jest też wkład własny, minimum trzydzieści pięć procent inwestycji. Tak w telegraficznym skrócie. Jak chcesz sto pięćdziesiąt tysięcy złotych dotacji, to łącznie inwestycja jest na dwieście trzydzieści jeden tysięcy około. Musisz w stu procentach przeznaczyć te środki na zakup nowych rzeczy, urządzeń, maszyn, oprogramowania. Możesz także przeznaczyć je na koszty remontu, budowy. Ważne jest też, że pozwalają finansować samochody, ale dostawcze. Kolejny plus to skrócenie obowiązku prowadzenia działalności gospodarczej z pięciu lat do dwóch, co też jest dużym plusem. A o co Ty chciałbyś zapytać mnie na temat dotacji? Napisz w komentarzu. Cześć!